Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mihajlo i zapraszam was na kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Football Manager 2012. Jak widzicie, w międzyczasie pora w tym momencie na misję drugą, znaczy taki rozdział drugi. W tym momencie przenosimy się, tak jak mówiłem zresztą pod koniec poprzedniego odcinka, przenosimy się do Trondheim, żeby tam spuścić łomot Niemcom w Norwegii, okupowanej przez nich. <coughs> Którą to zresztą Niemcy zaczęli okupować chyba od 40 roku, tak mniej więcej tak, bo tak jak ja się akurat tak mniej więcej rozeznaję tak w czasach II wojny światowej, to chyba jakoś właśnie na początku 40 roku najpierw Niemcy wzięli i zapieprzyli Danię, a potem Norwegię. No, przechodzimy dalej. Tajne dokumenty Kriegsmarine. Też musimy się właśnie do tajnej właśnie bazy ichniejszej przenieść. Z tym, że ja od razu mówię, znaczną część tej rundy, przepraszam, rundy, rozdziału, ja po prostu cholernie nienawidzę z jednego prostego powodu, bo tutaj są psy, których po prostu za przeproszeniem ni chuja nie lubię i zapomniałem włączyć stoper. Znowu. Kontynuujemy. To ile razy przez te pieprzone psy miałem zawał serca, to już...
This is White Rook. I'm in the guardhouse near the gate.
Tak wiem, tutaj jesteś ty. Tutaj mamy trzech szwabów. My tak. Mam chwilę, najpierw to zrobię w ogóle quick save'a. To jest tak. Jeden szwabik leży. Kurwa. Drugi szwabik leży. Trzeci szwabik leży. Dlatego właśnie najbardziej lubię właśnie w tej grze snajperkę, bo z niej przynajmniej można wziąć i przybliżenie sobie pieprznąć. Jak taki kulturalny, porządny
I'm now standing in front of the window.
żołnierz.
You should be able to see me through the scope. Then watch the perimeter for any reinforcements.
Tak, widzę cię z tego. No, otwiera nam bramę Grillo. Ale nie na długo, bo zaraz idziemy z majorem Grillo na grilla. Ja jebie, ale to było suche. No i został, no właśnie. No niestety musimy iść teraz lecieć sobie bez majora Grillo. Ops, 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 ops. Nie, dobra, trzeba spieprzać, bo obawiam się, że to się może źle skończyć nam. A tutaj przynajmniej mamy jeszcze coś do szybkiego napieprzania. Ops.
Ajajajajajaj. Ajajajajajaj. Jak to mówił ten taki fajny robocik w Power Rangersach, tych starych, pierwszych, najlepszych. Dobra, quick save. 27% życia. No to będzie dobre. <laughs> Ja jakby w co ja się wpakowałem. Dobra. Zrobimy tak. Leży. Leży. Mam dziwne wrażenie, że słyszę pieska. Tak, słyszę pieska. Dobrze mi się wydawało? No, leży. O Jezu, nawet drugi. O nie, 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 nie. 7% życia. Zajebiście. Mam przejebane. I to dość konkret. Ale coś mi się wydaje, że teraz będę dość często wczytywał grę. Ups. Kurwa. Dobra, quick save. Dobra, wypadło coś, wypadło, wypadło, wypadło. Nie wypadło, kurwa. Kurwa. Aha, 1% życia. Ups, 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 ups. Jest. I przy okazji udało nam się zgadać trochę życia. Jezu, jak to dobrze. Dlatego jaka tego właśnie trochę nie lubię właśnie w tych nowych grach, że większość tych nowych gier właśnie, że nie ma czegoś takiego jak health. Tylko że jak jesteśmy już blisko śmierci, to mamy ten, żeby chwilę odczekać i dalej można znowu napieprzać. Ja tego naprawdę bardzo nie lubię i uważam, że to jest głupie i to już nawet nierealistyczne. Już tak już te starsze gry, gdzie był właśnie ten health, już moim zdaniem było to dużo bardziej realistyczne od tego, co mamy teraz. Dobra, to się przyda akurat. Przeładować broń. Ups, coś do nas idzie. Eins English! To jest ślepiec. Leży. Dobra. Dobra, no to przeładować broń. Drugą też. I jedziemy. Dobra, no i quick save. Tak naprawdę quick save tutaj naprawdę potrafią niekiedy bardzo uratować dupę, a jednocześnie potrafią też, jak w złym miejscu się zrobi quick save'a, to ma się naprawdę za przeproszeniem przejebane i to totalnie. Leży. Leży. Aj, oj, dobra. Okej, super.
Tak, ale widziałem, że jest ten. Wykorzystamy, że piesek jest dopiero za tym. I leży. Nie, nie wybiegnie. Nikt na szczęście. Gdzieś tutaj było zdrowie. Dobra, jest tutaj. No dobra, no to niech będzie. Dobry, nie przeszkadzam, może. A <laughs> nie drżyj ryja. Ja nie głuchy jestem. Dobra, pierwsze dokumenty są, co jeszcze? Aha, trzy jeszcze jakieś dokumenty trzeba. Okej, spoko. Czasami jak właśnie gram w tego, to mi nie widać czemu przypominają mi się jakieś kawały z cyklu o słynnym agencie tajnym o Sztyrlingu. Może ktoś, takie typowe absurd, taki mocno w chuj za przeproszeniem absurdalny humor, ale no naprawdę, no po prostu niektóre to są po prostu takie, że ja po prostu leję po gaciach i... Bo czasami u mnie to jest tak właśnie, że te najgłupsze są czasami najlepsze. Może nawet w opisie nawet, może nawet jakiś jeden walny albo gdzieś, albo na fanpage'u, może Verstärkung. Dobra, spoko. Dobra, trochę zdrowia odzyskaliśmy. Ok, przedostań się do głównego gmachu. No teraz troszkę ich wejdzie tutaj do mnie. Ale was Raiffeisen. Nie macie już. Za ile to mamy czasu? 7 minut około. Skąd to było? Tu czasami pies potrafi wyskoczyć. A to tylko czasami, więc... Faszystyn! Bo chyba wy jesteście faszystyn. Nie, chociaż sorry, moment, bo w tym momencie błąd popełniłem. Bo ja jestem na to cholernie uczulony, jak czasami w szkołach jest mówione coś takiego, że jest używany zwrot faszystowski Niemcy. To po prostu mi krew zalewa niemalże tak samo jak słyszę o polskich obozach zagłady. Ponieważ Niemcy to nie był kraj faszystowski, tylko to był kraj nazistowski. Faszystowski to były Włochy.
A nazizm i faszyzm to są znaczy podobne, ale nie takie same rzeczy. A niestety właśnie wielu historyków myli się na tym i przez co właśnie uczniowie są w błąd wprowadzani. Nad czym właśnie ja jako właśnie osoba lubująca się w czasach historii właśnie w szczególności II wojny światowej i trochę nowszych, tak jak PRL i tak dalej, lubuję się, jest to dla mnie rzecz wręcz niemalże karygodna. No dobra, może nie karygodna, ale no uczulony jestem na coś takiego akurat, więc no także widzicie, jakby co to z moich jeszcze filmików jeszcze możecie się coś nauczyć. Dobra, ale jeżeli chodzi o komentarz, wracamy do gry, przynajmniej na moment. Bo czas dalej, sprawdzam, tu 9 minut jest około. Tak, pyra ze drzwi. Ups, akurat mi się wydawało, że... Już mi się wydawało, że... Ups, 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 ups. Mam chwilę, bo jestem w czarnej dupie teraz. Tak będzie prościej. Bo już mi się wydawało, że mi się baterie mi się wyczerpały, a swoją drogą już tak jestem już na ledwo, ledwo z bateriami. Widzę go! Nie no, ten komentarz mi akurat zawsze rozwala. Jak tego go słyszę. To pamiętam zawsze był. Okej. Przeładujemy. I koniecznie trzeba podejść pod tego KM, bo tutaj będą dwa pieski, które będą na nas leciały i trzeba je w miarę szybko, za przeproszeniem, zajebać. O nie, przynajmniej czy jeden? Ała! Jezu, aż mi ciebie szkoda. Żartuję. Tam nikogo nie ma. Okej, dobra. <coughs> Bierzemy zdrowie i jedziemy dalej. To nikogo nie ma naprawdę? Aż dziwne. Okej, na drabinę. Weźmiemy sobie parę dobroci. Żeby już było szybciej, to już wezmę i tak, bo to, no dobra, tam jeden. No już jeden to już sobie, to już nam daruję. Już niech będzie. Niech będzie. Pytagora.
Tak jak wcześniej właśnie narzekałem właśnie tak trochę na to, że w tych nowych grach, że jest właśnie taki jest system właśnie zdrowia właśnie, że nie ma czegoś takiego właśnie jak poziom zdrowia, tylko po prostu, że trzeba się skryć. Tak w tych starszych grach, co mnie troszkę tak jakby to dobrze nazwać, może, no dobra, no powiedzmy, że wkurzało lekko to, że właśnie bardzo często byliśmy dosłownie sami w grze, no tak jak mamy tutaj właśnie w przypadku Medal of Honor właśnie, że jesteśmy sami i w zasadzie pół armii wroga w ogóle sam jeden przeciwnik rozwala. Dobra, w tym momencie kończymy tą misję pierwszą rozdziału drugiego. Jednocześnie kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam za niego i widzimy się w odcinku następnym. Do usłyszenia. Cześć!